Czy w sporcie trudno odnosi się sukcesy? Czy inne osoby są zazdrosne?
To znaczy, jeśli chodzi o parkiet, to z tym bywa różnie. Wiadomo, że po drugiej stronie jest przeciwnik. Jeżeli się przechodzi już na tę stronę zarządczą, no to nie jest łatwo. Na pewno nie jest łatwo. Są osoby, które, tak jak pan powiedział, są zazdrosne, ale ja mam to szczęście, że mam wokół siebie ludzi, którzy mi pomagają. No i później właśnie dzięki tym wspaniałym ludziom mogę cieszyć się z nagród, bo tak naprawdę ja odbieram, a to jest praca nie tylko moja, ale wielu fajnych osób.
A czym dla pani jest to siostrzeństwo?
No, dla mnie to jest coś, co jest obecne cały czas, szczególnie w momencie, jak grałam, bo jednak tych sióstr miałam koło siebie 5 na boisku i to było bardzo, bardzo ważne. Dla mnie to jest współpraca przede wszystkim, to jest szacunek do drugiej osoby. No i myślę, że też taka rywalizacja, ale taka zdrowa.
A woli pani zarządzać, czy być na boisku?
Powiem tak, jak grałam, wolałam grać. Teraz jak jestem w tej roli zarządczej, to muszę powiedzieć, że sprawia mi to ogromną frajdę. Cieszę się, że mogę robić coś zupełnie innego, bo gdyby mi ktoś zapytał wcześniej, czy chciałabym to robić, to pewnie od razu bym powiedziała: nie, nie, ja przecież nie dam rady. Ale w momencie, gdy człowiek się odważy, i to jest to, co mówię też moim koleżankom zawsze, że musimy próbować, bo zawsze można powiedzieć, okej, to nie dla mnie. Ale jak nie spróbujemy, to tak naprawdę się nie przekonamy, czy damy radę, a te dzisiejsze historie, o których słyszeliśmy wszyscy, pokazują, że mamy ogromną moc i jesteśmy w stanie przenosić góry.
A czy w świecie sportu trudno jest być kobietą, odnoszącą sukcesy i w tym starciu z mężczyznami?
No nie jest łatwo, powiem szczerze, tak jak powiedziałam tutaj przy mównicy, że na początku miałam takie odczucie, że nie traktowali mnie poważnie. Jedynie taki szacunek i respekt ze względu na moją karierę zawodniczą powodował, że nie wyrażali tego. I to nie było łatwe. Obecnie w zarządzie też jestem jedyną kobietą Polskiego Związku, ale widzę ten taki kroczek do przodu. Widzę, że coraz więcej dziewczyn podnosi tę rękawicę, chce decydować o związkach, o klubach swoich. No i to jest fajne, bo pojawia nas się coraz więcej, nas kobiet.
Czyli ta świadomość zmienia się wśród ludzi.
Tak, myślę, że bardzo się zmienia. Coraz więcej jest właśnie takich zawodniczek, byłych zawodniczek, które chcą mieć wpływ na wiele rzeczy. No i to jest fajne.